Witam, witam. Co dzisiaj będziemy robić? To znaczy
Dzisiaj będziemy opisywać
piękny kanał, co tu już widzimy, że jest piękne ujęcie zdjęcia pięknego, co... To jest piękne, posłuchajcie. To jest piękne. Najfajniej, jak wiecie, co się robi? Jak się robi tak. Prędkość odstrzawania to tak. To jest już lepsze. Lepiej brzmi. Dobrze, więc szybko muszę kończyć, bo tutaj już szybko, to jest, widzicie, tak się nazywa Firey i musicie kliknąć subskrybuj i to jest, muszę kończyć, bo chcę też stawić na Instagrama, pa, pa.